To jest podobno na Wikipedii, wiesz? Kurwa, na Spotify'u. O, faktycznie jestem na Wikipedii. Tylko że ci administratorzy, ja nie wiem, zaczęli jakoś lecieć ze mną, że podobno ja sobie to dodałem sam, tylko po to, żeby zwiększyć swój zasięg, co jest nieprawdą.
Jesteś, no.
Że nalot rodziny XN utwierdza w promowaniu się. Przykro mi, że tak myślą, jak gdyby w ogóle mi nie mam parcia na to, żeby tam być na tym Wikipedii, zwłaszcza, że spoko. No, jak gdyby niektórzy mnie bronią, że ogromne osiągnięcie, że fajnie, że śledziło mi tak dużo osób, ogromna promocja szachów, że szachowo... To jest śmieszne. Szachowo nie ma żadnych poważnych osiągnięć, już nie wspominając o jego kategorii szachowej. Chociażby miał medal drużynowych mistrzostw Polski. By the way, Rudecki nie jest najpopularniejszym Polakiem na Twitchu, bardzo dużo mu do tego brakuje.
Jak coś, to nie piszcie watch time, bo mi się to spieprzyło. Jak ktoś.
Jakby kurwa dyskusja ludzi, którzy w ogóle nie mają pojęcia, kim jestem, więc to jest totalnie niepotrzebne. Niech mnie wypierdolą z tej Wikipedii, bo jak czytam, co piszą administratorzy, uważani za tych, którzy robią treści na Wikipedii, to aż mi przykro, że traktuję Wikipedię jako takie pewne medium. Czy tam media, obojętne.
No, nie wpisuj Bonkol Wikipedia.